Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
Serdecznie Państwa witamy w takim dziecięcym nastroju. Dlaczego? No bo Dzień Dziecka oczywiście. Siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska o tym nie pamiętała, prawda? Nie pamiętałaś.
Tak, ale dzięki, że przypominasz, bardzo się cieszę. To będę dzisiaj miała naprawdę piękny dzień podwójnie, Boże błogosławieństwo, Pański dzień i dalej Dzień Dziecka.
<laughs>
Super, fantastycznie, bardzo się cieszę.
A, a to może być też pewna wskazówka, podpowiedź, przez jaki pryzmat podejść do dzisiejszego Słowa Bożego, że no z jednej strony my oczywiście chcemy tutaj tak mądrze, naukowe różne chwyty stosujemy. Ja się ciągle powołuję też na twoje doświadczenie i wykształcenie, ale to podejście dziecka, takie, taka gotowość stawiania prostych, oczywistych pytań, domaganie się, że chce usłyszeć odpowiedź, nie tylko podtrzymać konwersację, to jest chyba dobry impuls, dobra podpowiedź.
Tak, i także gotowość przyjmowania. Chyba Biblia bardzo mocno w postawie dziecka akcentuje, że dziecko cieszy się otrzymując i chce przyjąć. I myślę, że to jest też fajne. Więc cieszę się, że spotykamy się dzisiaj przy słowie, które Pan Bóg nam daje i możemy, będąc dziećmi Jego, je przyjąć po prostu.
Proszę Państwa, do dzieła. Pierwsze czytanie to Dzieje Apostolskie. Później sięgniemy po fragment z listu do Hebrajczyków. Będziemy pewnie wyjaśniać, jak Żydzi rozumieli ofiarę i jak chrześcijanie rozumieją ofiarę. No i na koniec dzisiejszy dzień, czyli wniebowstąpienie Pana Jezusa. Chciałabym, zanim przeczytamy te fragmenty, takie króciutkie wprowadzenie z Tobą zrobić. Będziemy czytać dzisiaj właśnie w wniebowstąpieniu i o Królestwie Bożym. Są jakieś rzeczy, które powinniśmy wcześniej wiedzieć, zanim wystartujemy z lekturą, żeby no, więcej usłyszeć, mówiąc krótko.
Wniebowstąpienie związane jest z całą naturą Jezusa, więc i natura ludzka zostaje nam pokazana jako wchodząca, Jego natura ludzka, jako wchodząca w przestrzeń Pana Boga, w królowanie Pana Boga, w Ojca, więc otrzymujemy informację, że w bytowaniu z Ojcem mamy ciało nowe, odrodzone. Druga sprawa, Jezus zapewnia, że Jego wstąpienie do nieba nie oddziela nas od Jego obecności. I to jest chyba coś, na co, co może być dla nas takim, takim wizjerem, taką lupą do patrzenia na dzisiejsze czytania. Bóg obecny tutaj, a nie Bóg historyczny kiedyś tam i może nie wiadomo.
I fakt, że Jezus mówi, jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Fakt, że daje błogosławieństwo. Dzisiaj akurat tekst Łukaszowy nam nie przedstawia tego zapewnienia Jezusa, ale w redakcjach pozostałych synoptyków ono się pojawia o tej obecności. To nam sugeruje, że my czekamy na bezpośrednie widzenie, na takie pełne poznanie, ale nie czekamy bez Boga tutaj. Tylko my nie mamy pełnego dostępu do Jego osoby. Stąd, kiedy będziemy czytać list do Hebrajczyków, to dla nas istotne jest, że to nie jest kiedyś, albo kiedyś w tył, albo kiedyś do przodu, tylko że rzeczywistość Pana Boga i doświadczenie odkupienia ma miejsce dzisiaj dla nas.
To w takim razie, proszę Państwa, po tym wprowadzeniu przystępujemy do lektury. Ja sięgam po fragment z Dziejów Apostolskich. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku aż do dnia, w którym dał polecenie apostołom, których sobie wybrał przez Ducha Świętego, a potem został wzięty do nieba. Im też to po swojej męce dał wiele dowodów, że żyje. Ukazywał się im przez czterdzieści dni i mówił o Królestwie Bożym. A podczas wspólnego posiłku przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Słyszeliście o niej ode mnie. Mówił, Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Zapytywali go zebrani, Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Odpowiedział im, nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustalił swoją władzą. Ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jeruzalem i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Kiedy jeszcze wpatrywali się w niego, jak wstępował do nieba, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus, wzięty od was do nieba, przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. No i tak sobie myślę, że oczywiście to czytanie całe krąży wokół niezwykłego wydarzenia, jakim jest wniebowstąpienie i wokół tego problemu, tak de facto, jak wcześniej powiedziałeś, że Jezus, można powiedzieć, że będzie nieobecny, że będzie dystans, odległość, a całe wołanie Jego nauczania pokazuje, że nie, że niezależnie od tych okoliczności Bóg będzie z nami, będzie obecny. Ale mnie się wydaje, że tu jest jeszcze jedna sprawa, mianowicie ta próba powiedzenia, czym jest Królestwo Boże. I ona chyba będzie też odpowiedzią na to nasze pytania, jak z Bogiem się kontaktować, jak odczuwać, przeżywać Jego obecność, nieobecność. Czym jest Królestwo Boże?
Uznaniem czy przyjęciem, przyjęciem królowania Boga.
Bo Królestwo Boże nie jest, nie funkcjonuje na zasadzie objęcia przez Boga panowania, czyli od Jego strony ekspansji, tylko ono dokonuje się, kiedy my przyjmujemy je, dokonuje się w naszym życiu, kiedy my je wpuszczamy, kiedy Boga wpuszczamy do naszego życia i, i przyjmujemy Go jako Pana i Zbawiciela. Zatem to jest inna materia, trochę inny kierunek działań niż zazwyczaj w ziemskiej rzeczywistości, kiedy czyjeś królowanie rozpoczyna się, kiedy ktoś obejmuje władzę, podporządkowuje sobie gremia, terytoria, a w Bożym panowaniu, dlatego Jezus mówi, to nie jest królestwo moje z tego świata. <laughs> Ono nie, nie rządzi się tymi prawami, ono się tutaj nie urodziło.
Mhm.
Dzieje się ono, kiedy je przyjmujemy, dzieje się w nas, wtedy stajemy się jego uczestnikami. Stąd kiedy Jezus mówi, że będziecie zanurzeni w Duchu Świętym, to jest propozycja, tak?
Mhm.
Możesz przyjąć Jego Ducha i doświadczać Jego królowania. Co to sprawia? Sprawia, że doświadczenie Jezusa, doświadczenie Ojca, doświadczenie Ducha jest dla nas aktu żywe teraz, w tym momencie. Duch, Jego żywe działanie, permanentna dynamika daje nam dzisiaj, teraz jakby przeżywanie, ale bardziej takie jakby bycie w środku dynamiki Boga, doświadczanie dynamiki Boga działającego.
Myślę też jeszcze o tym ich pytaniu. Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela, tak? Pytają uczniowie, którzy już wiedzą, że zmartwychwstał, którzy już doświadczyli jego obecności, no i mocy. Mają w związku z tym też konkretne oczekiwania i nadzieje i one trochę się mijają z tym, prawda, co Bóg dla nich ma i czy co dla nas ma, tak? Czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? Pytają, a Jezus odpowiada, nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustalił swoją władzą, ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. Czyli przekierowuje w zupełnie inną przestrzeń ich myślenie o, o tym zwycięstwie, o tym, co się dokonało.
Tak, to jest ta, ta redefinicja, bo Jezus mówi, to nie, królowanie Boga nie polega na tym, czego wyście doświadczyli, będąc państwem z głową, którą był król.
Mhm.
Panowanie Boga polega na życiu w Jego mocy, na doświadczaniu Jego wszechwiedzy, Jego działania. I to jest kwestia chyba dla nas wszystkich otwartości na to, jak Pan Bóg definiuje pojęcia, a jak my je rozumiemy. Jest taki tekst też w Biblii, gdzie Jezus w tych fragmentach mateuszowych, no, który, który często inaczej interpretujemy, gdzie Jezus mówi, słyszeliście, że powiedziano, ja wam powiadam.
I tam mamy właśnie tą konfrontację, że nie jest istotne, co ja usłyszę, ale jest istotne to, co Pan Bóg powiedział.
Mhm.
Nie mam nobilitować swojego odbioru i swojego rozumienia, ale mam przekierowywać uwagę cały czas na Boga i weryfikować, czy ja go dobrze słyszę. Stąd Jezus mówi, to jest wasza koncepcja królowania, to nie ten kierunek w ogóle.
Mhm.
Działanie Pana Boga, ono nie będzie się wpasowywać w nasze kryteria, ono nie będzie funkcjonować według naszych marzeń czy naszego rozpoznania, tylko Bóg w sposób suwerenny, bogatszy znacznie działa. Stąd to, co Jezus mówi tutaj, to nie jest propozycja, że o, będziemy mieli głowę w państwie i każdy będzie mógł się odnieść do, do tej głowy w państwie, akceptując bądź negując, tak? Ale będziemy mogli się przed innymi pochwalić, że <laughs> mamy głowę państwa. Tylko chodzi o wewnętrzną, wewnętrzną relację z Bogiem, czyli to królowanie, które nie jest z zewnątrz, ale jest wewnątrz i na które my się decydujemy każdego dnia bądź nie.
No, ważne słowa, chwytajmy je, tak mi się wydaje, dzisiaj szczególnie mocno. A teraz y, fragment z listu do Hebrajczyków. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Chrystus wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, będącej odbiciem prawdziwej świątyni, ale do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga. Ani nie po to, aby się wielokroć sam miał ofiarować, jak arcykapłan, który co roku wchodzi do świątyni z krwią cudzą, gdyż w takim przypadku musiałby cierpieć wiele razy od stworzenia świata. A tymczasem raz jeden ukazał się teraz na końcu wieków, aby zgładzić grzech przez ofiarę z samego siebie. A jak postanowiono ludziom raz umrzeć, potem zaś sąd, tak Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu, drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, lecz dla zbawienia tych, którzy go oczekują. Mamy więc, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. On nam zapoczątkował drogę nową i żywą przez zasłonę, to jest przez swoje ciało. Mając zaś kapłana wielkiego, który jest nad domem Bożym, przystąpmy sercem prawym, z wiarą pełną, oczyszczeni na duszy od wszelkiego zła świadomego i obmyci na ciele wodą czystą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę.
To może zanim zadasz mi pytanie, <laughs> to udzielę ci odpowiedzi, ponieważ jedną z takich rzeczywistości, która jest dla mnie która myślę, że jest dla nas wszystkich intrygująca w liście do Hebrajczyków, to jest przedstawienie Jezusa jako arcykapłana. Bo nagle nam, Europejczykom, staje przed oczy pytanie, no dobra, ale po co? Tak? Po co jest taki obraz?
Mhm.
Przecież Jezus nie jest kapłanem. On nie jest z pokolenia Lewiego, tak? Z rodu Aarona. No to dlaczego jest w ten sposób przedstawiany? Oczywiście są koncepcje, które kwalifikują Jezusa z racji, że Maryja jest kuzynką Elżbiety, że w Jezusie właśnie to potomstwo Aaronowe się odzywa, bo Elżbieta jest żoną Zachariasza, Zachariasz jest kapłanem.
Bardziej mi się wydaje jeszcze, to, to znowu ja ci tutaj dorzucę do twojej kwestii takie małe pytanko, że my nie tylko nie bardzo rozumiemy, dlaczego Jezus jest przedstawiany jako arcykapłan, ale my też nie sądzę, żebyśmy dokładnie rozumieli, czym dla Hebrajczyków, tak dla Żydów było składanie ofiary. No a bez tego to w ogóle jest cały ten dalszy wywód niezrozumiały.
Tak, i dorzucając jeszcze jedną rzecz, czas redakcji listu do Hebrajczyków prawdopodobnie sięga już momentu zburzenia świątyni, czyli tego przeorientowania religii mojżeszowej na judaizm, gdzie nie ma już kultu ofiarniczego, bo nie ma świątyni.
Mhm.
Zatem od podstaw ofiara obrazuje decyzję, że chcę przynależeć do Boga. I w myśleniu Hebrajczyków ofiara nie jest na zasadzie ja daję coś Bogu, ponieważ nie mogę Bogu nic dać, dlatego że wszystko mam od Niego. Tak, to jest dosyć logiczne i w Izraelu to jest bardzo mocno osadzone, jak ktoś myśli oczywiście.
Mhm.
Więc materia ofiarnicza ma reprezentować moją decyzję przynależenia do Boga.
Czyli nie prezent, dawanie, poświęcenie, bo tak czasami rozumiemy też, prawda, ofiara, no to poświęcam coś, z czegoś rezygnuję, ofiaruję, tylko decyduję, wybieram.
I teraz
Bardziej w tym kierunku decyzji i wyboru.
tak, tak. Poświęcenie jest w ogóle fantastycznym terminem, dlatego że my nie zwracamy uwagi na etymologię tego słowa.
Tak, świętości tam nie widzimy, tak.
Poświęcić, czyli poddać świętości Boga.
Mhm.
I faktycznie to znaczy, tak, że ja coś poddaję świętości Pana Boga, nie rezygnuję, no bo nie rezygnuję z czegoś, co nie jest moje, prawda?
Tak. Nie tak.
Ojej, ojej, straciłam wygraną w totolotka, no a y, składałaś w ogóle papier, jakby ukradli ci te pieniądze? No nie, ale nie wygrałam. <laughs> No to nie straciłaś. Co nie, to jest tego typu materia.
Mhm.
Zatem, kiedy składa Żyd ofiarę, przedstawia Panu Bogu swoją decyzję bycia w bliskości z Nim. Ogień zjadający ofiarę, właśnie zjadający, bo to jest akal po hebrajsku, jakby ma obrazować, że Pan Bóg jakby przyjmuje nas w siebie, że On chce nas. Stąd te wszystkie wyznaczniki, że jak z ofiary kadzielnej dym się unosi, prawda, to jest ta komunikacja z Panem Bogiem, na którą On odpowiada, że ofiara, która jest pochłonięta przez ogień, czy ta część ofiary, stwierdzenie, że Bóg tak, Bóg nas chce, tak Bóg nas przyjmuje.
I warstwa kapłańska, która miała jakby z definicji, przez to, że nie posiadali ziemi, zająć się po prostu tą przestrzenią bliskości z Bogiem. I nie chodziło tutaj o demonstrację, tylko chodziło o um, istnienie ludzi, na których funkcjonowaniu, czy po, przy, przy których każdy będzie sobie przypominał, że, że prawdą jest to, że Bóg nas przyjmuje w całości. O, może w ten sposób. Arcykapłan, ten jeden, jedyny, najwyższy z kapłanów, który był namaszczony i miał, jak wszyscy kapłani, tak, ale miał możliwość, wybierany, tak, albo z rodu arcykapłańskiego, zależy, jak te tam były tendencje, miał możliwość wchodzenia w tą największą bliskość z Bogiem, czyli do przestrzeni Świętej Świętych. Jak była arka, to była, jak nie było arki, no to do samej przestrzeni Świętej Świętych, czyli tam w tej przestrzeni, gdzie istniało przekonanie, Pan Bóg w sposób namacalny przebywa. Ta przestrzeń go nie wiąże, ale Bóg tam przebywa. I teraz opisanie Jezusa jako arcykapłana sugeruje największą bliskość z Bogiem Jezusa. I fakt, że w Jezusie zbliżającym się do Ojca my widzimy, że cała nasza ludzka natura, całe nasze człowieczeństwo może być blisko Boga, że to jest możliwe. Tak, że to jest, i że to jest mile widziane przez Pana Boga. W cudzysłowie oczywiście mile widziane, ale chodzi o to, że Bóg tego chce.
Muszę ci tu wejść w zdanie, bo tak sobie myślę, no z jakiego powodu to, to, o czym mówisz i czego podejrzewam, każdy bardzo chętnie słucha, bo wszyscy jesteśmy spragnieni <laughs> dobrych wiadomości. To czemu to umyka właśnie w tym, wtedy, kiedy rozmawiamy o ofierze, o zbawieniu, o poświęceniu, o odkupieniu, o zbawieniu, to ten, to, co ty mówisz, nie jest pierwszą wiadomością.
Nie wiem. <laughs> Chyba ym,
<laughs> Ale jest coś takiego, prawda, że skupiamy się na innych sprawach zupełnie.
tak, myślę, że jednak funkcjonuje taka mentalność zakupów, tak, i płacenia za zakupy w relacji z Panem Bogiem.
Mhm. Mhm.
Że robię zakupy, idę z listą zakupów do Pana Boga, bo nie mam czasu się z Nim spotkać, nie spotykam się z Nim, ale myślę, że to wynika z, chyba z takiego braku obecności tutaj, w tym momencie. I tu nie chodzi o żadne techniki.
Naszej, tak?
Tak, naszej, dlatego że jeżeli zauważam Boga, który tutaj jest i tak naprawdę w sposób świadomy uczestniczę w świecie, nic nie trzeba więcej. Jeżeli widzisz dzisiaj słońce za oknem, a na przykład lubisz słońce, co nie? To myślisz sobie, Boże, dzięki Ci, chwała Ci, jest cieplej. Nie trzeba pięćdziesięciu tysięcy rzeczy na sobie nieść. Chwała Ci, Panie. Czyli wtedy uświadamia mi się Bóg, który tutaj jest, osobowy, działający. Rodzi się zaciekawienie Nim. Kiedy rodzi się zaciekawienie, mam pragnienie poznawania Go.
I to jest remedium. I ja tu jeszcze pozwolisz na ostatni taki akcent wrócę do arcykapłaństwa Jezusa. Obrazu, myślę, że to jest bardzo ważne. To jest obraz, przedstawienie Jezusa jako arcykapłana. I to jest bardzo istotne w tej przestrzeni odcięcia się synagogi totalnie od chrześcijan, odcięcia się judaizmu już od chrześcijaństwa, właśnie po zburzeniu świątyni, bo to jest pokazanie. Słuchajcie, wy, którzy od nas się odcinacie, którym został zabrany kult świątynny, którzy chcielibyście to odbudować, ale nie macie jak. Jezus jest tym arcykapłanem i to jakby On z przejściem całej przestrzeni ofiary, czy powiedzenia Ojcu, tak oni chcą należeć do Ciebie, wiesz o tym, jakby my im pokazujemy, że Ty chcesz ich przyjąć, bo to nie jest tak, że Jezus prosi Ojca, Ojciec się zgadza, bla, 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 prawda? Tylko że na Jezusie my widzimy, że Bóg, że Bogu na nas zależy i to jest informacja dla całego judaizmu. To, czego wy, co wy straciliście, to się dokonało w Jezusie i to już jest zamknięte, nie ma potrzeby tego szukać. W znaczeniu Jezus wszedł, jest wszystko otwarte, jakby ten kult jest dokonany, tak? Czyli jakby teraz każdy z was może doświadczać efektów tej bliskości i nie trzeba już tego. Jakby zobaczcie, że jakby wykrążycie po rondzie, a można jechać dalej. Jest otwarta przecznica.
Mam wrażenie, że trochę dopełni go jeszcze fragment, który znajdziemy w dzisiejszej Ewangelii, według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Powiedziałam, że trochę Ewangelia nam dopełni ten obraz, bo z jednej strony faktycznie w tym takim suchym, wręcz skompilowanym wyciągu tego, o czym Jezus mówił na koniec, jakby w tym testamencie Jezusa, no to, to pokazuje i kwestię zbawienia, ofiary, poświęcenia, i kwestię odpuszczenia grzechów, i konieczności nawrócenia, i tego, że uczniowie mają być świadkami. I no, ponieważ to jest tak sucho opowiedziane, to można by to interpretować w, na mnóstwo sposobów.
A z drugiej strony ten obraz tego, że oni idą do świątyni radośnie i czekają i są zanurzeni w tym oczekiwaniu na spełnienie obietnicy, to wydaje mi się, że to bardzo jest bliskie tego, o czym ty wcześniej mówiłaś, tego przekonania o tym, że jesteśmy zanurzeni w bliskość Boga cały czas, niezależnie od tego, czy wstąpił do nieba, czy nie.
I myślę, że tutaj ten okres, który nam się zamyka, czterdziestu dni obecności Jezusa, ukazywania się Jezusa, zmartwychwstałego, czyli Jezusa, który wyszedł ze śmierci, jest żywy i czterdzieści dni jakby łopatologicznie nam kładzie. Tak, jestem żywy, funkcjonuję, nic się nie zmieniło, jestem inaczej. Nie śpię z wami w jednym domu, ale jestem cały czas obecny, tak?
Mhm.
Przychodzę, yy, widzicie mnie. To jest niesamowite, dlatego że po pierwsze, to jest po śmierci, czyli to jest doświadczanie przez czterdzieści dni, sekunda po sekundzie tego, że życie jest nie do zabicia, <laughs> tak?
<laughs>
To jest świetne. Drugie, on chciał do nas wrócić, tak? On mógł się pokazać raz, powiedzieć, pa, dobra, już wszystko wiecie, do widzenia, tak, teraz czekajcie. Nie, on przychodzi dzień po dniu, dając też doświadczenie bliskości takiej inicjowanej ze strony Pana Boga. No po prostu niesamowite. Teraz nic dziwnego, <laughs> że po tych czterdziestu dniach teraz trochę sobie myślę, kurczę, że szkoda, że te czterdzieści dni się już kończy, bo czy człowiek ich nie zaniedbał, no ale to nie ma co, Pan Bóg jest w każdej chwili.
Mm.
Człowiek ich nie zaniedbał właśnie w myśleniu o Jego obecności. To tak po prostu, to jest dla mnie takie bardzo uwiarygadniające właśnie te teofanie Jezusa, ta Jego żywa obecność przez czterdzieści dni, uwiarygadniająca Jego zaangażowanie, Boże zaangażowanie w nas. Dlatego oni mogą przyjąć, tak, ześlę na was obietnicę Ojca, czterdzieści dni wam pokazały, że to nie jest żadna fantazja, to jest realne, wszystko tak, żyjecie, jestem z wami, pokazał, doświadczyliście tego.
Mhm. I mogę się, mogą się cieszyć z tego, tak?
Myślę, że to jest niezwykłe.
No bo tutaj ta, ta radość jest jakby taka, no w sumie zaskakująca, prawda? To bo jak to jest, znika, odlatuje, <laughs> oni oddają mu pokłon, czyli faktycznie widzimy to, że wiedzą, <laughs> naprawdę wiedzą, z kim mają do czynienia, tak?
Tak.
Już nie ma tego pytania, kim jest Syn Człowieczy, jest oddanie mu pokłonu i wielka radość, no i, i trwanie w tej świątyni, no to to jest też dodatkowa sprawa. Tak trwają w tym miejscu, które było dla nich matecznikiem, mówiąc krótko.
Tak, e, tak. Jeśli chodzi o doświadczenie Boga, i to jest ciekawe, bo Łukasz nam tutaj akcentuje, że w doświadczeniu apostołów łączność działania Pana Boga od samego początku przez osobę Jezusa jest namacalna.
To jakie mamy wskazówki na najbliższe dni? Dziś wniebowstąpienie i zmierzamy w kierunku zesłania Ducha Świętego.
Życie dzisiaj w świadomości, że Bóg jako osoba żyje tutaj. Działa, funkcjonuje, mówi, komunikuje się.
To jest y, najważniejsze. Jako będący tutaj, czyni realnym dzisiaj, namacalnym to wszystko, co jest w Biblii. Wszystko. Zatem to nie jest tak, że a, Duch Święty dopiero za dziesięć dni.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Albo zmarnowaliśmy, tak jak powiedziałam, prawda? Zmarnowaliśmy czterdzieści dni. Nie, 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 nie. To jest oczywiście jakby cały czas gdzieś takie nasze, takie moje no, ludzkie gdzieś gadanie wkracza, ale najważniejsze, dzisiaj tutaj Bóg jest obecny i On jest dokładnie taki, jak przed chwilą żeśmy tego doświadczyli. Cały czas doświadczamy, co, on, co pokazuje nam Pismo Święte, więc jak się zaciekawimy, to możemy otworzyć tą książkę, powiedzieć, dobra Panie, no to dajesz, dajesz, mówisz. <laughs>
A my słuchamy. Siostra Joanna Nowińska, bardzo Ci serdecznie za spotkanie, za rozmowę dziękuję. Do usłyszenia za tydzień.
Dzięki, z Bogiem.
Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.